Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej dotyczącej ścieżek rowerowych w naszym mieście, a w zasadzie ich braku. Rada Miejska w Radomsku jakiś czas temu zabezpieczyła w budżecie środki na przygotowanie stosownych projektów, które pozwoliłyby zaplanować budowę ścieżek rowerowych w naszym mieście. Na dzień dzisiejszy niestety te prace idą tępim żółwiem i można śmiało powiedzieć, że nic od kilku lat w naszym mieście w tej sprawie się nie zmieniło. Ale o tym, jak wyglądają ścieżki rowerowe, chciałbym, aby opowiedział Artur Szponder, osoba, która na co dzień o ścieżkach chyba wie w naszym mieście najwięcej.
Podkreślę, że wypowiadam się w imieniu swoim oraz moich znajomych rowerzystów, osób, które poruszają się na co dzień tym właśnie środkiem transportu, dla których jest to znakomita alternatywa do przemieszczania się, tak naprawdę lepsza. A tej infrastruktury dla nas przeznaczonej brakuje. Nie chcemy politycznej awantury, chcemy jedynie zwrócić uwagę na to, że warto, warto pytać, warto zasięgać uwagi przy budowie, przy projektowaniu przyszłych bądź przy utrzymaniu bieżących duktów osób, które tym żyją, tak? Które, które z tego korzystają. Niestety, poruszając się po naszym mieście, jesteśmy absolutnie pewni, że żaden z urzędników nadzorujących inwestycje oraz projektantów nie korzysta z roweru jako środka komunikacji. A w Radomsku mamy wiele formalnych i nieformalnych grup cyklistów, wielu indywidualnych rowerzystów, którzy bardzo chętnie doradzą i pomogą. Dlatego przygotowałem taki swoisty manifest rowerzysty, który Państwu odczytam. Przy okazji pomysłu, by w Radomsku jedną z ulic nazwać mianem rowerowej, uradowałem się, że nasza grupa społeczna zostanie w ten sposób wyróżniona. Niestety dość szybko przyszła refleksja, jaka to ulica i jak ponury żart kryje się w tym wypadku pod wspomnianą nazwą. Bo ulica rowerowa powinna być tak jak i D D R, przystosowana dla każdego rowerzysty, a nie wyłącznie dla tych wyposażonych w specjalistyczny rower. W sytuacji, gdy wspomniany łącznik jest w obecnej kondycji, jest to wyłącznie sztuka dla sztuki. Natomiast wspomniany pomysł natchnął mnie do przeprowadzenia swoistej inwentaryzacji infrastruktury rowerowej znajdującej się na terenie miasta, bez względu na zarządcę drogi. I cóż, jest trochę śmiesznie, a trochę strasznie. Zatem o co proszę? By przewidywano budowę D D R bądź pasa dla rowerów tam, gdzie tylko to możliwe przy nowych inwestycjach.
O to, by była to koncepcja spójna, by wraz z upływem lat D D R utworzyły bezpieczną alternatywę dla przemieszczania się po mieście oraz by uwzględniano drogi wlotowe do miasta w celu zapewnienia rowerzyście możliwości wjazdu i wyjazdu z niego. O to, by ścieżki nie kończyły się na niczym i pozostawiały rowerzystę z dylematem, jak może zgodnie z przepisami prawa o ruchu drogowym kontynuować jazdę. O właściwe dbanie o ścieżki już wybudowane, ich sprzątanie i bieżące oczyszczanie, na przykład zarastającej je zieleni, oraz koniecznie uwzględnianie, uwzględnienie ich odśnieżania w wydatkach, gdyż na rowerze można poruszać się przez cały rok. Czego żądam? By projekty były konsultowane z praktykami, osobami, które wiedzą, jak należy poruszać się na rowerze i aktywnie to robią. By szczególną uwagę zwracać na bezpieczeństwo rowerzystów oraz innych uczestników ruchu. Absolutnie nie należy prowadzić ścieżek tuż przy wyjazdach z posesji, nie należy otaczać pieszych z jednej strony autami, a z drugiej rowerzystami. Należy rozdzielać D D R od chodnika, nie stawiać na nich ławek i koszy na śmieci. D D R, ponadto D D R budowane z betonowej kostki, prócz tego, że są mało komfortowe dla cyklistów, to w przypadku oblodzenia są także bardzo niebezpieczne, a ich powierzchnia to gładka tafla lodu. I budowa ścieżek z kostki jest nieintuicyjna dla pieszych, którzy mylą je z chodnikiem. Ponadto, by ścieżki były dostosowane dla każdego typu roweru, czyli właściwa nawierzchnia D D R oraz minimalizowanie krawężników przy przejazdach. Rozumiem, że urzędnicy nie muszą znać się na wszystkim, choć mam, mam nadzieję, że tak jest. Może dlatego warto czasem poprosić o pomoc. Nihil novi sine communi consensu. Nic o nas bez nas.
To, jak wyglądają ścieżki rowerowe i to, to jak powinno się to zmienić, widzimy na załączonych tutaj obrazkach. Ścieżki, które już dziś funkcjonują i, i są użytkowane przez rowerzystów, widzimy, że bardzo często nie są albo odśnieżone, albo nie ma właściwie przygotowanej infrastruktury. Ścieżka w dzielnicy Bartodzieje, bardzo często ścieżka, która widać zarasta, ławki, które zostały tam ustawione, nie do końca współgrają z całą infrastrukturą. Można by się zastanowić nad tym, czy tego nie poprawić. Kolejne ścieżki, które gdzieś się zaczynają, ale nie ma ich końca. Przykład ulicy Kopiec, ścieżki rowerowej na Kopcu. Jest to ścieżka, która można by, którą można by świetnie wykorzystać, połączyć ją razem z dzielnicą Bartodzieje, połączyć również ją z centrum miasta Radomska, przyłączyć ją do tej funkcji gdzie można by odkryć rzekę Radomkę, dolinę tej rzeki. Dlatego my jako radni będziemy o to zabiegać u pana prezydenta i tak jak wspomniał mój przedmówca, nie jesteśmy tutaj po to, aby robić jakąkolwiek polityczną awanturę. My po prostu prosimy o przyspieszenie prac, prosimy o to, aby jeszcze w tej kadencji mieszkańcy mogli cieszyć się z tego, że w naszym mieście w końcu powstanie projekt, który będzie zakładał kompleksową budowę ścieżek rowerowych, to po pierwsze. To będzie też początek tego, aby można zacząć mówić, a w zasadzie wprowadzać w naszym mieście miejski rower. To, gdzie w innych miastach staje się już standardem, my nadal gonimy i nie możemy się na to doczekać. Kolejna kwestia. Bardzo często mówimy o smogu, o tym, jak z tym smogiem walczyć. Ja daję sobie rękę uciąć, że gdyby mieszkańcy miasta Radomska mieli właściwą infrastrukturę, z której mogliby korzystać właśnie korzystając z rowerów na wycieczkach z własną rodziną, e, przyczyniłoby się to do tego, że smog w naszym mieście na pewno by zmalał, e, ale i też zintegrowało mieszkańców miasta Radomska. Oczywiście jako radni Koalicji Obywatelskiej, ale też mam nadzieję, że wszyscy radni, nie tylko my, złożymy do prezydenta taką prośbę o przedstawienie, informację, na jakim etapie są prace, które zakładają przygotowanie takiego projektu. Bo ja przypomnę, że środki na ten cel zostały już zabezpieczone i będziemy się temu przyglądać. Jesteśmy w końcu organem kontrolnym jako Rada Miejska w Radomsku i będziemy korzystać ze swoich praw.